Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Klin i to jest kolejny, już drugi odcinek z gry Fairy Bloom Freesia. Tak, serio, lubię tę grę. E, pokonaliśmy bossa poprzednim razem i tutaj czeka na nas opowieść chyba. Nie pamiętam. Tak, to jest Listen. Listin. Hmm. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Tak, czy ten golem jest martwy? Um, coś pokonało tego wielkiego golema? Nie jestem w stanie to uwierzyć, ale tak. E, jest coś w tym lesie, nawet silniejszego niż ten golem. Ostrożnie, Shin, Shin, Shin. Tak. Potwór grasuje w tym lesie. Wciąż może być tutaj. Może nas, może na nas patrzeć. Uczyć się na... Uczyć się na nas. Szukać okazji, żeby wskoczyć. Jeśli tutaj jesteś, wyjdź i pokaż się, cholera. Ej, kim jesteś? Co robisz tutaj sama? Jakie jest twoje, jakie jest twoje imię, dziewczynko? Jestem Freesia. Kim jesteś? O mój... <laughs> Mój Boże! <laughs> Ale jesteś śliczna. Jestem Listen. <laughs> Japońskie animacje. Z sąsiedzkiego królestwa, z sąsiedzkiego królestwa Darka. Bo możesz mi, <laughs> możesz mnie nazywać swoim lś, moim lśniącym rycerzem. Hehehe. Nie martw się, będę cię ochraniał przed złem, które czyha w tym lesie. Hm? To nie jest miejsce dla takich młodych dziewczynek jak ty. W tym lesie grasuje potwór. Ale nie martw się, jestem tutaj, by cię chronić. I przysięgam na imię mojego ojca i na ten miecz. Chwila, moment, Listen. Listin. Ta dziewczyna nie jest człowiekiem. Powiedzia- powiedziałem teraz, shi, shi, to jest bardzo niegrzeczne, jest bardzo niegrzeczne mówić takie rzeczy dla takiej młodej istotki. Proszę, wysłuchaj mnie. Um, tak, mówią, że że w, w tym lesie z vortexami? Co? Jest, że ten las z vortexami jest ochraniany przez y, te wróżkowe och, strażniczki. Y, mówi, że wróżkowe strażniczki ochraniają las przed y, kimkolwiek, y, kto by im przeszkadzał. Y, I że jedna taka y, wróżkowa e, strażniczka jest tak silna jak trzystu <laughs> spartiańskich wojowników. Ale rzadko kiedy pozwalają e, zostać siebie zauważonym. <laughs> Widzę, dokąd zmierzasz z tym. Chcesz powiedzieć, że ta delikatna mała wróżka ym, pokonała wielkiego golema? That's just not very likely now. To tylko... Is it little Freesia? Czy to prawda, Freesia? Huh? Tak! Pokonałem go. Tak, tak. E, więc dobra robota. <laughs> Eee. Um, oczekiwałem tego od samego początku, oczywiście. Zejdź na ziemię, Listin. Czekaj, czekaj. Shynie. Freesia. Oboje, oboje, uspokójcie się. Chodźcie, weźmy to po prostu wszystko na spokojnie. Nie popełniając błędu. Nie jesteśmy tutaj, by yy, zranić las. Szukamy czegoś yy, zwanego Amalstone. Jeśli pomożesz nam znaleźć to, yy, wtedy, wtedy coś tam, nie wiem, <laughs> we'll be on the way. Amal? Nigdy nie słyszałem o czymś takim. Hmm. Wtedy mamy problem. Listin. Nie ma, nie ma tutaj potrzeby, żeby dyskutować. Jest tu, ym, jesteśmy tutaj obaj, więc możemy ją zmusić do kooperacji. No, no. <laughs> Shynie. Um, you can be really quiet rush. Rush, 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 rush. Dobra, nieważne. Wiesz, to jest młoda dziewczynka, naprawdę, naprawdę wierzysz, że pokonała tego golema? Powinniśmy prawdopodobnie e, przećwiczyć lepszą część walor. Naprawdę przepraszam, mój angielski nie jest jednak pomimo wszystko perfekcyjny. Jestem w stanie tłumaczyć większość, ale nie wszystko. Um, chcesz, chcesz, żebyśmy wrócili z powrotem do zamku? Ale rozkazy króla. Pa, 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 pa. Returning safely to the castle, the highest priority right now. Czyli no, musimy wrócić do zamku, bo to jest teraz najważniejsze dla nas. Um, czyli możemy skończyć robotę na dzisiaj. Freesia. Mm, bylibyśmy wdzięczni, jeśli e, miałabyś, jeśli przyniosłabyś dla nas kamień na, następną, na naszą następną wizytę. E, naprawdę wolałbym e, uniknąć nieprzyjemności. Specjalnie w taką, z taką uroczą dziewczynką jak you. Jak ty, jak you, jak you, tak, jak you. Dot, dot, dot.
The Jomon Tree. Mistrzu Jomon! Wszyscy sobie poszli. <laughs> Dobra robota, Freesia. E, ale dzisiaj było inaczej. E, co, trochę... E, dwu, dwie... <laughs> Some, some humans, trochę osób przyszło. Powiedzieli, że szukają e, pewna, na pewien rodzaj kamienia. The Amal Stone? Tak, właśnie ten. E, pff, powiedzieli, że jest tutaj w lesie. Wiesz, co to jest? Tak, jest właśnie tutaj. Huh? The Amal Stone is, e, jest e, Spirit Stone, duchowym kamieniem, no. E, źródłem życia i energii. To je, jest to tutaj within, w moim trunku? <laughs> So, e, innymi słowy, to kamień, który trzyma cię przy życiu. Hej! Co jeśli go wezmą, umrzesz? Nie mogę tego zrobić. Jeśli przyjdą jeszcze raz, powiem, że, powiem im, że nie mogą, że nie mogą go mieć i zmuszę ich, żeby opuścili. Strasznie długi początek. Idioci! W to wy sobie pogrywacie. Jak muszę na was czekać, żebyście przynieśli mi jeden kamień z tego lasu? Yy, moje humble bundle, yy, przeprosiny, nasza, moja miłość. Em, odkryliśmy, że las jest y, ochraniany przez y, strażniczkę, wróżkę. Jest bardzo silna. Spare me your excuse. Nie potrzebuję waszych przeprosin. Chcę wyniki. Ym, czyli oczekuję, że jesteś, jesteście gotowi, żeby wrócić i skończyć waszą robotę. Więc ja... Mm, pozwól mi, moja miłość. Listin. Y, pójdę z tobą. To jest robota dla dwóch. Y, To naprawdę nie jest wielki problem. Tylko pójdę sobie tam, wezmę to, co potrzebuję i pójdę sobie z powrotem. Hmm. Więc zrób to, Listin. Oczywiście, moja miłość. My lord Listin. Witam, profesorze. E, więc to nie jest normalne widzieć cię, nie, nie widzieć cię w twojej, e, ba, w twojej wieży badań. E, To mój zwyczaj, żeby zawsze przejść się na, na, o tej godzinie. My lord. Naprawdę? Teraz? E, a myśl, ja myślałem, że nigdy nie opuściłeś swojej wieży badań. Byłeś zawsze takim devoted naukowcem. <laughs> Zawsze. Um, poczekania nigdy... Y, matko, poczekania. Badania nigdy się nie skończą. I jest bardzo trudne, żeby... Um, Żeby skończyć jedno, kiedy <laughs> jesteś zmęczony. Em, odpowiednio zorganizowane życie jest jakieś tam, no, dla, dobre dla zdrowia, coś takiego. Trzeba zbalansować pracę oraz y, odpoczynek, żeby osiągnąć jak najlepsze wyniki. Na, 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 na. Nieważne. Yes, well quiet. Bardzo dobrze. Czy otrzymałeś ten golem kernel, nie wiem, co to jest, that I retrieved, który przyniosłem? Tak, dziękuję. Byłem... I've been meaning to talk to you about that. I hear the golem was defeated by a fairy guardian in the forest. No, czyli że wróżka została pokonana... Znaczy, że golem został pokonany przez wróżkę w lesie. Tak, to całkiem niesamowite. Czy uwierzyłbyś, że wygląda dokładnie jak mała, słodka dziewczynka? <laughs> Czy to była y, osoba ludzka? Czy wygląda jak osoba ludzka? To praktycznie niemożliwe, żeby... Y... Dobra, nieważne, to było, to było dziwne. Teraz wszystko robi się interesujące. Mm. Chcę, żebyś był świadomy, że głównym celem moich badań jest to evolve, wyewoluować golemy to the level of human beings, czyli żeby były na, naszy, na poziomie ludzkim. Wierzę, że z, z odpowiednimi... Tak, tak, tak. No, tymi, tymi. <laughs> Golemy jednego dnia będą żyły razem z ludźmi. <laughs> Nie chciałbym zjeść jedzenia zrobionego przez golema. No, tutaj jest gadka o golemach. Sorry, profesor. Muszę, przepraszam, ale mam misję do wykonania. Tak, bardzo dobrze. Ale a propos y, tych księżniczek. Mm. Daj mi, le, pozwól mi wiedzieć jakiekolwiek informacje, jakie znajdziesz na temat jej. Zrozumiano. E, poinformuję, poinformuję moich ludzi, tu, żeby to zrobić. Wreszcie koniec. Dobra. Wydaje mi się, że zrobię jeden dzień, czy coś takiego. Um, albo najlepiej zrobię jeden osobny, krótki odcinek na temat po prostu całej tej historii, jeśli ktokolwiek byłby w jakikolwiek sposób zainteresowany, jak to wszystko wygląda i jak poprzebiega historia. Albo nie. Dobra, jedziemy w każdym razie dalej. Zrobię to tak, jak jest. Uh, reverse spin, use mana. Ok, czyli dajemy sobie tutaj coś do special, tak mi się wydaje. Nie, to już tutaj wszystko mamy. W optional nie stać nas na nic. Basic, nie chcę nic tak naprawdę z basic. Czyli zapiszę sobie grę, tak tutaj. Um, I, i, i? Idziemy dalej, co? Tak mi się wydaje. Soro-sama? <laughs> I z buta. O takie? Nawet nie ma tutaj tych vortexów w tym poziomie, co wydaje mi się, że w pewnym stopniu ułatwi mi zadanie. Podziała. Aj, naprawdę gra wciąga. <laughs> Później, tym bardziej, że później można już zdobywać coraz lepsze ataki, które jeszcze umilają rozgrywkę, naprawdę. Muzyka jest świetna, umila bardzo gameplay. Zdobyliśmy kolejny poziom, więc nasze statystyki znowu rosną, będziemy w stanie dużo łatwiej walczyć z naszymi przeciwnikami. Niestety, pomimo wszystko przeciwników będzie coraz więcej, więc nie będzie aż tak łatwo, jak mogłoby się wydawać. Finish! Bardzo szybki dzień. Bardzo szybki, można powiedzieć. Pozostałe zdrowie sześćdziesiąt dziewięć procent, tak. Um, maksymalne combo pięćdziesiąt. Kolejny poziom tutaj mamy. I mana use. Special, dalej nic w special, ale możemy zwiększyć sobie naszą siłę, co oczywiście zrobimy. I automatycznie, bez tam dalszych, przechodzimy do kolejnego poziomu. Trzeba pozbyć się tych dziwnych kreatur, które dalej nie mam pojęcia tak naprawdę czym są. <laughs> Zostaw mnie. Jestem tylko małą dziewczynką. A, nie ten guzik, nie ten przycisk. Tutaj można później e, performować, wykonywać takie em, ataki właśnie z bloku na przykład, że przytrzymuje się blok i wtedy blok zostaje wykorzystany. Mam na myśli, jeśli zablokuje jakiś atak, można wykonać z tego różne ciekawe ataki. Jest to naprawdę fajne potem. Chła, chłondzio. Ło! <laughs> Przestraszyłeś mnie. To jest taki mini boss. Ej, trzymałem blok. A nie, to był skok.
Tak, zniszczony, zdobywamy kolejny poziom. Takie mini-bossy, z tego co pamiętam, będą się teraz coraz częściej pojawiać. Na całe szczęście przypomniałem sobie, <laughs> że jest coś takiego jak blok, bo ja nigdy nie użyłem czegoś takiego. Zawsze cisnę na full ofensywę, dlatego nie zwracam uwagi na takie rzeczy jak blok. Te. Finish! dziewięćdziesiąt sześć sekund, clear time. Tak, w następnym stage'u będzie Vortex, więc use mana, special, tak, Air Slicer. Physical, midrange, midar, czyli nic co nas nie, nic co by nas interesowało, czyli automatycznie przechodzimy do dnia kolejnego. W tym poziomie, na tym poziomie musimy już ochraniać nasz Vortex. Nie może on zostać zniszczony za wszelką cenę. Uwielbiam wrzucać przeciwników jednego na drugi. Trzeba chronić Vortex. Zostawcie go. Odsuńcie się od niego. No, no, przestańcie się mną rzucać sobie. Serio, przestańcie sobie mną rzucać. Zostawcie Vortex, śmiecie. Skończyło mi się combo, a miałem takie ładne dziewięćdziesiąt pięć. Naprawdę, przestańcie sobie mną rzucać, bo nie jestem w stanie <laughs> nic zrobić, nawet powstać. Finish! Kolejny szybki dzień. Ah, taka przyjemna gra. Tak, no, skills, skills, skills. Może uda nam się coś lepszego za naszą manę special. Dalej nic. Jestem w stanie powiększyć sobie nasze zdrowie, co oczywiście zrobię. Mhm. I tak, przechodzimy do kolejnego dnia. O, bardzo dobry początek. Od razu boss. Całe szczęście jestem już doświadczonym graczem, tak. Bardzo doświadczonym, jestem najbardziej doświadczonym graczem. I wiem, jak blokować. <laughs> Nie, o, zniszczyłem go. Ja myślałem, że on jakiś atak robił. Nie mamy Vortexu, co jest według mnie tak naprawdę ułatwieniem. Czy jest, ja jestem w stanie zrobić atak z bloku? Nie, żadnego specjalnego ataku. Ała.
Łodzia. Tak w ogóle to my chyba walczymy listkiem, nie jestem <laughs> pewien, ale nasza broń jest zrobiona z liścia. I kolejny level up, nawet nie wiem, który level już to jest, ale chyba odblokowaliśmy nową umiejętność. Więc no. O, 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 dwóch. Przestańcie. Ała. Ej, przebił moją obronę. Ała. Jeden pokonany. Teraz już wydaje mi się, że drugi nie powinien być problemem. A. Trochę zdrowia mi ubili obaj, no ale cóż, co to dla nas. Tak. A. Żyj, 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 Freesia. Denerwujące są te ich strzały. Jeszcze jeden? Tak? Tak, nie? Tak. Finish. Uff, jedenaście procent zdrowia, no. Nie było już tak gładko jak zawsze. Ale mamy dziesiąty poziom, już sporo ogólnie bonusowych statystyk. I jak możecie zauważyć, kolejny poziom będzie walką z bossem. Więc nie mamy żadnych specjalnych ataków, tylko basiki, których się, którymi się nie interesujemy. Ja dziękuję wam za uwagę i zapraszam was do oglądania kolejnych odcinków z Fairy Bloom Freesia. W następnym odcinku będziemy walczyć z bossem. <laughs> Do zobaczenia, cześć!